Lucky Shiny Trade. Moja jest... Uciekł mi Shiny Metagross, no nie wierzę. A, le ból. A przy okazji robimy rajdy na Shiny Lugię w Pokemon Go na livestreamie. Właśnie robimy rajdy na Lugię, mamy tu epicką ekipę. Dwie zwykłe, jedna Shiny. Nice.
Zimno. Siema, witam wszystkich tu hikomikos. Co byście powiedzieli, gdybym się ogłosił teraz mistrzem Lugii? Tak, dobrze. Nie przesłyszeliście się. Mam siedem Shiny Lugii. I kurde, pokażę wam, jak to wyglądało. Łapanie ich dokładnie na live streamie. Udało mi się je zdobyć. siedem razy Shiny łącznie. Najlepsze szoty w tym momencie.
Ale dziewięć Rare Candy to dobry wynik. Shiny Lugia za Aeroblastem, za Aeroblastem, za Aeroblastem, blastem. Shiny Lugia win. Gdzie ta Lugia? Tutaj, tutaj jest. Tutaj, tutaj jest. Tutaj, tutaj, tutaj jest. Do zdobycia tylko na rajdzie. Na live'ie u Hikomikosa siedzi Shiny Lugia z Aeroblastem. sześć Candy. Sztos. Aeroblast. To jest ten sygnaturowy atak na niej. Mogę powiedzieć, że mam ją w końcu. Rock Wrecker teraz wejdzie. Bo widzisz, mówiłem, że te Rhyperior cztery tysiące prawie C P. dwa tysiące czterdzieści. Jaka tragedia. sześć Rare Candy, fajnie. <gasps> Złapałem Shiny. On jest taki fajny. Mam go, mam go, mam go. W końcu, w końcu. Nie ma, nie ma, nie ma jej. Jest Shiny. Jest Shiny Lugia. Druga Shiny. Du, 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 du. Druga Shiny. Du, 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 du. Tak się robi, kochani. <laughs> Druga Lugia. sześć Candy do niej. Nice. Z Aeroblastem. To jest tylko zwrotka, którą nagrałem dwa lata temu, więc tak naprawdę to jest remake drugiej wersji. <laughs> Gdzie ta Lugia? Nie ma, nie ma jej. Nie ma, nie ma jej. Nie ma, nie ma, nie ma jej.
Czyli tak jak widzieliście, to były najlepsze szoty z live'a dosłownie na kanale Hikomikos. Dla przypomnienia, u mnie są streamy często o dwudziestej trzeciej. To jest po prostu godzina, dla której e, siedzę, nawet czasami na krótko wbijam e, na streama, nawet jak, jak e, nie ma streama, to ja wtedy wbiję, żeby odpalić live'a, że po prostu nie ma streama. I wtedy sobie siedzimy tak pół godzinki, ja coś tam innego robię. To jest takie pierwsze ogłoszenie. A drugie to jest to, że w tym odcinku będziemy robić Shiny Trade'a na Shiny Lugię z Aeroblastem i będzie to Lucky Trade, także zwiększona szansa na zwiększenie I V. Najpierw jednak zobaczcie, ile mam zestakowanych questów. Jedne zestakowane, drugie zeskanuj, trzy zrobione, jeszcze jeden bonusowy. Takiego jeszcze nie miałem, żeby tyle questów było zaliczonych. Pieczątka za siódmy dzień do odebrania. Pokemon z paczki. Unowa Stone, fajnie. Odbierzmy sobie Togetika z paczuszki i łapiemy. Siedzi. Togetic złapany, bo teraz te bonusy się zmieniły w Pokemon Go. Tak to wygląda. To co, nie przedłużam, ja zmykam do pracy i widzimy się na Lucky Trade'zie.
To co, robimy Lucky Trade'a na Shiny?
Róbcie, róbcie.
Patrz. Lucky
Ostatnio chciałeś shiny, to setę dostanie.
Lugia, czyli którą mogę sobie wziąć? Tą setkę? <laughs> Dobra, biorę tą z Chorzowa. Z Sosnowca Lugii bym nie chciał, kurde, jeszcze by mi tutaj się I V spadło dziesięć, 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 to byłbym smutny. dwanaście, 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 o nie, najgorzej. Bo dziesięć, dziesięć, dziesięć może być z, trade, z tego, z Raida, a dwanaście, dwanaście, dwanaście może być z Lucky Trade'a. Lucky Shiny Trade. Moja jest czternaście, czternaście, czternaście albo trzynaście, trzynaście, trzynaście. Ani jest... O kuźwa, nie wiem. trzynaście, dwanaście, piętnaście? Ale dzięki za trade'a mam w końcu Lugię Lucky Shiny z Aeroblastem. Dzięki. To ja lecę. Trzymajcie się. Na razie. Jeśli chcecie zbić Lugię, najlepszymi kontrami będzie Mega Gengar z Lickiem i Shadow Ballem, Zekrom z Charge Beamem, Wild Charge'em, Darkrai, Snarl oraz Shadow Ball, Giratina Origin, Shadow Claw oraz Shadow Ball, Rhyperior ze Smackdownem oraz Rock Wreckerem, czyli ekskluzywnym movesetem z Community Day'a oraz Raikou z Volt Switchem i z Wild Charge'em. Maksymalne C P dla stu procent I V, czyli setka, Lugia to dwa tysiące sto piętnaście, natomiast z Weather Boostem setka to dwa tysiące sześćset czterdzieści pięć C P. Boostowana jest przy pogodzie Windy i jest typu psychiczno-latającego, także ma słabość na mroczne, elektryczne, duchowe, lodowe i kamienne ataki.
Ej, słuchajcie, ja już nie mogę tak y, utrzymać tych telefonów, dlatego nałożyłem sobie jeden na drugi, żeby móc zbijać te lugie, słuchajcie. A ja znowu streamuję na kanale Hikomikos i tutaj z donatorami sobie rajdujemy. Także ostro, grube, shiny polowanie. Wracaj tu, bo nie zdam rady trzech naraz telefonów jedną ręką. Ale fajnie, to wychodzi na to, że jedna osoba może tak na sześciu telefonach maksymalnie e, operować, albo i więcej. Są też jeszcze inne sposoby, ale to już takie... Pamiętacie tego dziadka na rowerze z pięćdziesięcioma telefonami? No, no to on właśnie też podobnie gra. On to soluje wszystkie rajdy, ale nam też dobrze idzie. Jak na taki skład ze słabymi dwudziestymi poziomami, to powiem, że okej. Bo dużo donate'ów takich e, wleciało ze słabszych kont. Najgorzej, kiedy inne osoby nie biją i tracisz trzy raid passy na raz. Grube rzeczy się dzieją. Wszystkie jajka e, pakuję do inkubatorów. Dwunastokilometrowe jajka zmieniają się w dwukilometrowe za sprawą specjalnego bonusu czterokrotnie skróconego dystansu, plus jeszcze skrócony dystans z super inkubatora. Także mamy combo i te jajka za dwa kilometry mi się wyklują. Jeszcze tu kolejne wpakuję w zwykłego inkubatora i jeszcze... A dobra, to już niech będzie tak, trudno się mówi. O! Wszystkie jajeczka. Maraton jajek na kanale Hikomikos. I mam już osiem lugi, słuchajcie. To jest kolejna moja e, shiny lugia właśnie dzisiaj na live zrobiona. Także dwa tysiące osiemdziesiąt pięć, już kolejna moja lugia z takim C P. I jeszcze z Anią wymieniłem się na Lucky Trade'zie. Także taka, taka lugia tutaj z Chorzowa. Zobaczcie sobie na ten appraisal. Piękności. Nic, tylko maksować. Ja ją teraz wymaksuję na dwa i pół tysiąca. O, proszę bardzo, poszło. Spower-upowanie. Nice, z piękności. Może wymaksujemy ją na trzy tysiące. Oglądajcie i subskrybujcie kanał Hikomikos, żeby się przekonać. Proszę Państwa, kluje mi się to głupie jajko, czyli to tajemnicze dwunastokilometrowe jajo. Co z niego dropnie? Trabisz znowu! Które to jest Trabisz z kolei? pięćset pięćdziesiąt osiem. Ale śmieciowy Pokemon. Beznadzieja. Słuchajcie, robimy live'a i podałem swój friend code publicznie i zapraszam pięć osób na darmowe rajdy. Zobaczymy, zobaczymy, <laughs> kto tutaj będzie zaproszony, kto mi wyskoczy pierwszy online na liście. Na razie akceptuję wszystkie dwieście zaproszeń. Gruba akcja. Wszyscy, którzy są na live'ie, wysyłali mi zapro. Beka. I słuchajcie, bijemy z czatem tutaj ostro lugię, ciśniemy na, na przypale albo wcale.
Kontry ustawione. Ale ja to będę bił Sigilyphami z Grecji. Bo na tym koncie, ja to konto założyłem tylko wtedy, żeby mówię, a to złapię sobie te Sigilyphy na tym koncie, bo jedno konto na jeden telefon można mieć, no to mam, tak? A tutaj kurde tymi Sigilyphami z Grecji teraz będę bił tego rajda. To w ogóle nie jest chyba super efektywne ani nic. Bo one są typu psychiczno latającego, tak samo jak Lugia. Także not very effective, not very effective, super. Aaaa, Sigilyph w akcji, grube rzeczy się dzieją. A tu już mam prawidłowe kontry z Rock Wreckerem, wszystkie, Rhyperiory i nie tylko. Dobra, shiny check na Lugię, nagrody. Friendship wbity z każdym, bo tu każdego zapraszałem. Trzy Rare Candy. Marta ma shiny, gratulacje. A ja mam dwa zwykłe, dwa tysiące sto siedem, dwa tysiące sto dwanaście? Setka jest dwa tysiące sto piętnaście. What? To jest dziewięćdziesiąt osiem I V, dwa tysiące sto dwanaście. I to jest pierwsza Lugia, bo na tym telefonie nigdy nie zbiłem żadnej Lugii. Nie wiem, może zacznę rzucać ekscelenty. A ekscelenty się rzuca tak, że czekasz na kółko i rzucasz wysoko. Także tu idzie Silver Pineapple, nice, great, excellent. Excellent siedzi. I tutaj też excellenta rzucimy sobie. Ostatni excellent podkręcony. Uciekła, dziewięćdziesiąt osiem I V. A, to złapiemy jeszcze regionalnego Pokemona Shellosa, regionalna forma. Jakby ktoś chciał, to patronom wspierającym kanał Hikomikos mogę go złapać. Także zachęcam do wspierania kanału.
Słuchajcie, klujemy kolejne dziwne jajko. Dziwne jajko z dziwnym Pokemonem i jest to Trubbish. Czemu Trubbish cały czas mi się trafia z tych jajek? Nie, to jest po prostu, nie wiem, porażka jakaś. Kolejne jajko. Kolejny Trubbish, naprawdę. Co się tutaj dzieje? To ma być maraton jajek i taki piękny. Raz, dwa i trzy. <laughs> Trzy. To są żarty chyba. To są chyba jakieś żarty. Trzy razy Trubbish. Jaja sobie robisz. Bez kitu. Co kolejnego? Co kolejnego? <laughs> Nie. Nie mogę, po prostu nie mogę. Ile tych trabiszy będę miał? Kolejne jajko. Kolejny drop. Uwaga. Daj coś dobrego. <laughs> Absol, tylko czemu nie shiny? Ja się pytam. Czemu nie shiny Absol? Co tu się stanęło? Co tu się stanęło? Jeszcze raz. Jeszcze raz. <laughs> Jeszcze raz Absol. To jest porażka. Co to za jajka dziwne? Kto je tutaj dał? I to wszystko? Nie. Żal, żal, żal.
Mm, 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 mm. Nie, po prostu nie. sto dziewięćdziesiąt dziewięć osób i mamy dwieście osób na live, słuchajcie. Czyli otwieramy te tajemnicze, dziwne jajka w Pokemon Go. Zobaczymy, co dropnie z tego jajeczka. O, Larvitar. Szkoda, że nie shiny. Szkoda, że nie shiny. Sprawdźmy sobie jego I V. No, słabo, mogło być lepiej. I jeszcze jedno chyba z tego, co pamiętam, jajko powinno być do wyklucia. Tylko te animacje jajek, powiem wam, że tak czasami się wolno pojawiają, że no po prostu nie wiem. Coś mi się zrąbało, bo tu chcia... <laughs> chciałem dokupić Pokecoinsy. Emolga? Co jest grane? Tego nie było. Zubat? What? Siedmiokilometrowe? Riolu, no to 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 było. Wy nie widzicie, co tu się dzieje. Tu się dzieją dziwne rzeczy. Alolańskie jajko? Mentajk? Okej. Jeszcze jedno alolańskie jajko. I co? I tutaj też? Co jest grane? Pichu? Mime Junior? Mentajk? Bo ja tu mam ogólnie zalogowanie się do płatności, a ten telefon mam do streamów, także no ciekawe rzeczy się działy. Słuchajcie, kolejne jajka się klują. Alolańskie, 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 co z nich? Cubone, ale gówno. Przepraszam, ale no... Mm. Przed chwilą był Spotlight Hour na niego, więc no... Mm. Przyznacie szczerze, że mm, mm. No. Kolejne jajko alolańskie również. Coś lepszego poproszę. Niantic, proszę, coś lepszego tym razem. Mentajk! Ale gówno! Znowu przepraszam, ale no... Przyznam, że takie jajka powinny być zbanowane w Pokemon Go albo kompletnie wyrzucone i nie powinno się wykluwać takich badziewnych Pokemonów. Dostałem kolejne zapro. Na kolejną Lugię, także słuchajcie, bijemy zdalnie i polujemy na kolejną Shiny Lugię w Pokemon Go. A i przypomnę, że live streamy są codziennie o dwudziestej trzeciej, gdzie grubo się bawimy. Także możecie wbijać i subskrybować. Subskrybujcie i łapka w górę. To jest teraz ważne, żeby dobić do stu tysięcy subów. Na drodze do stu tysięcy subów. <laughs> To było beznadziejne. Nie jestem pewny, co tutaj dokładnie było. A Pichu.
Najlepszym być naprawdę chcę, jak nigdy dotąd nikt. Ty i ja musimy ocalić świat.